Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Nastała zima, jesteśmy w górach. W nocy było minus dwadzieścia stopni. Nawet chyba ponoć więcej. Chcę zobaczyć, jak zapali dzielna Honda C R V. Tu według aplikacji jest wciąż minus dwadzieścia w Czorsztynie. Natomiast zobaczmy, ile pokazuje C R V-ka. Jest naprawdę zimno. Minus osiemnaście. Sprzęgło chodzi bardzo mocno, znaczy bardzo twardo. No ale cóż, wciskamy sprzęgło i palimy. Bez problemu od pierwszego tak zwanego strzała. No, widzę, że aż Android się zresetował od mrozu. Ale jest. Okej. To tyle.